Dzień dobry, dziś prezentuję Państwu nasz najnowszy promocyjny produkt. Jest to nasze super promo z Scheuchera, austriacki producent, firma Scheucher Parkett, której firmy produkty mamy u nas od wielu lat. W tej chwili udostępniła specjalnie dla nas taką gamę produktów w trzech kolorach, która jest dostępna obecnie w bardzo atrakcyjnej cenie przy zachowaniu wszelkich aspektów jakościowych, o których bardzo często rozmawiamy z Państwem w naszych salonach, rozmawiając właśnie o podłogach drewnianych tej firmy. Tutaj prezentuję trzy kolory, bo właśnie w trzech kolorach jest dostępna ta podłoga. Jest to dąb naturalny, dąb w kolorze bianka oraz dąb w kolorze akcent, takim nieco ciemniejszym. <clears throat> Być może, przepraszam, być może na filmie nie do końca to widać, ale jest to taki jakby delikatny smoke, delikatnie podpalany dąb. Podłoga jest dostępna w szerokości 182 mm i stałej długości, to jest ważne, to jest deska w stałej długości 2 metry i 20 cm. Wyłożyłem specjalnie, zanim rozdysponujemy tutaj na wszystkie nasze salony te dechy ekspozycyjne, to mając po dwie paczki z każdej podłogi, stwierdziłem, że warto będzie wyłożyć tą podłogę tutaj, ułożyć kawałek i pokazać, jak się prezentuje na takiej nieco większej powierzchni. <clears throat> A przy okazji możemy zobaczyć, że podłoga ma czterostronne fazowanie, ma taką wyraźną, głęboką szczotkę, która będzie lepiej widoczna pod światło i będzie bardzo dobrze wyczuwalna pod palcami, ale też pod stopami, szczególnie bosymi stopami, a ten tak zwany efekt bosej stopy będzie świetnie wyczuwalny na tej podłodze. Czterostronna faza, która podkreśla to, że ta decha ma stałą długość. Ta stała długość jest coś, co warto podkreślić, szczególnie w przypadku takich produktów promocyjnych w super cenie, a do tej ceny zaraz przejdę, ponieważ jest to ewenement, jeżeli chodzi o tego typu właśnie produkty. Tam, gdzie jest długa deska, a 2,20 to już jest długa deska, szeroka deska, 18 cm ponad, to już jest produkt, który można zaliczać do takiego, z takiej co najmniej średniej, wyższej półki, a jeżeli jeszcze jest to stała długość tej dechy, no to tym bardziej. I jak się rozłoży, tak tutaj mamy te 3 do 4 desek, nie, 3 dechy maksymalnie po długości rozłożone, to już widać dlaczego. Widać, jak ona ładnie się, że tak powiem, rozpływa ten rysunek tego drewna.
No jest to zupełnie inny efekt niż w przypadku takiego miksu długościowego, gdzie mamy dużo tak zwanych kruciaków. Także z jednej strony produkt promocyjny, produkt w super cenie, ponieważ, uwaga, cena 199 zł netto za metr kwadratowy na dzisiaj, a z drugiej strony no właściwie wszelkie walory podłóg takich z najwyższej półki. Bardzo zapraszam do naszych salonów directfloor w Poznaniu i we Wrocławiu. Zapraszam do kontaktu telefonicznego albo mailowego, żeby uzyskać jakieś dodatkowe informacje. Trzy kolory: dąb naturalny, bianka, dąb bielony oraz taki dąb smoke, taki podpalany, powiedzmy opalany dąb. Wspomniałem o tym, że szerokość desek 182. Możemy też, ale to już zapraszam do kontaktu, już wtedy ta cena jest nieco inna, w szerokości nawet 222 mm taką dechę zaproponować. Zapraszam serdecznie i dziękuję. Do zobaczenia w naszych salonach directfloor.